Muffinki z rabarbarem. Potrzebujemy trzysta gram mąki, dwa jajka, sto pięćdziesiąt mililitrów oleju, sto osiemdziesiąt gram drobnego cukru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody, dwieście gram kwaśnej śmietany, skórka otarta z cytryny, trzy łyżki soku z cytryny i minimum trzydzieści deko rabarbaru. Mąkę, cukier, sodę oraz proszek do pieczenia mieszamy w misce. W oddzielnym naczyniu roztrzepujemy dwa jajka. Dodajemy sto pięćdziesiąt mililitrów oleju, trzy łyżki soku z cytryny oraz jej skórkę. Do jajek dodajemy suche składniki oraz kwaśną śmietanę. Gdy powstanie nam jednolita i gładka masa, dodajemy rabarbar i jeszcze przez chwilę mieszamy. Gotowe ciasto przekładamy do foremek. Pieczemy w nagrzanym piekarniku do stu siedemdziesięciu pięciu stopni przez około trzydzieści minut do tak zwanego suchego patyczka. Gotowe muffinki posypujemy cukrem pudrem. Smacznego!